Co wydarzy się w nowych odcinkach Akacjowej 38? Jednego możemy być pewni, z pewnością nie zabraknie w nich emocji. Już teraz przedstawiamy streszczenia odcinków 748 i 749, które zostaną wyemitowane 17 i 18 listopada 2025 roku. Akacjowa 38, odcinek 748 streszczenie. Blanka postanawia pozostać przy Samuelu i uznać, że to on jest ojcem jej dziecka. Leonor radzi jej zastanowić się, czy nie powinna iść za głosem serca i wybrać Diega. Antonito oficjalnie oświadcza się Lolicie. Świadkami są jego rodzice, siostra i zaproszeni na kolację w charakterze rodziców Lolity, Fabiana i Servando. Maria Luisa jest oburzona. Susana przekonuje Rosinę, że nie powinna odtrącać Liberta, bo on ją kocha mimo dzielącej ich różnicy wieku. Akacjowa 38 odcinków. 748 kiedy emisja? 748 odcinek Akacjowej 38 zostanie wyemitowany już w poniedziałek, 17 listopada 2025 roku, o godzinie 18:45 w TV Scoop pierwszej Akacjowa 38 odcinek 749 streszczenie. Rosina postanawia, że powinni się z Libertem rozstać, gdyż jest dla niego za stara. Ursula, w obecności Diega i Samuela, gratuluje Blance i Samuelowi dziecka. Chce też wydać na tę cześć bankiet w La Deliciosa. Później, w prywatnej rozmowie z Diegiem Blanka zapewnia go, że nie jest ojcem jej dziecka. Simon domyśla się, że to Elwira napisała fałszywy list od biskupa. Servando pod naciskiem przyjaciół wyjaśnia Juanie, że jest żonaty. Wszyscy widzą, jak bardzo tęskni za paciencią. Akacjowa 38 odcinków. 749 kiedy emisja? 749 odcinek Akacjowej 38 zostanie wyemitowany już we wtorek, 18 listopada 2025 roku, o godzinie 18:45 w TVP1 Akacjowa 38 obsada. W serialu Akacjowa 38 występują m.in.